Krok po kroku, jak zdobyć pewność siebie przed kamerą. Jeśli zależy Ci, aby poczuć się swobodnie i pewniej przed kamerą, to mam dla Ciebie kilka prostych kroków, które pomogą Ci wzmocnić pewność siebie i sprawią, że przed kamerą będziesz czuć się jak ryba w wodzie. Punkt pierwszy. Ustal swój cel. Zadaj sobie pytanie, dlaczego chcesz mówić do kamery? Czy pragniesz dzielić się wiedzą? A może chcesz inspirować innych? A może po prostu chcesz stworzyć treści, które przyciągną widzów? Kiedy wiesz, po co to robisz, łatwiej jest skupić się na głównym przesłaniu, a nie na własnych obawach. Jasny cel dodaje Ci energii i kieruje Twoim działaniem. Punkt drugi. Przygotuj się merytorycznie. Nawet jeśli wydaje Ci się, że znasz temat od podszewki, zawsze warto poświęcić chwilę na dodatkowe przygotowanie. Zrób krótką listę punktów, o których chcesz wspomnieć. Unikniesz niepotrzebnych pauz i wypełniaczy typu y, no, w sumie. Będziesz czuć się pewniej, bo wiesz, że nic nie, ci nie umknie. Pamiętaj, że nawet jeśli o czymś zapomnisz, to nie jest to koniec świata. Najważniejsze to zachować spójność i płynność wypowiedzi. Punkt trzeci. Poćwicz przed lustrem lub z nagraniem próbnym z kamery. Zanim usiądziesz przed kamerą, czy staniesz przed kamerą, zrób sobie próbę. Mów do lustra albo nagraj krótkie wideo tylko dla siebie. Obserwuj swoją mimikę, gesty, sposób mówienia. Przeanalizuj, co możesz poprawić. Może mówisz zbyt szybko, albo nie uśmiechasz się w odpowiednich momentach. Nawet najbardziej doświadczeni mówcy ćwiczą przed ważnym wystąpieniem. To całkowicie normalne i bardzo pomocne. Punkt czwarty. Zadbaj o otoczenie techniczne i szczegóły. Twoje otoczenie i sprzęt mają ogromny wpływ na komfort oraz pewność siebie. Oświetlenie. Ustaw się w miejscu, gdzie światło pada na twoją twarz. Unikaj ostrego światła z tyłu, żeby nie być w cieniu. Kamera. Sprawdź ustawienia kadru. Najlepiej, gdy kamera jest na poziomie twoich oczu. Dźwięk. Jeśli masz mikrofon, zadbaj o to, by był blisko ciebie i by w pomieszczeniu było w miarę cicho. Dobre przygotowanie techniczne sprawi, że nie będziesz rozpraszać się drobiazgami typu czy dobrze mnie słychać, czy nie jestem za ciemny w kadrze. Punkt piąty. Skup się na rozmowie, nie na ocenianiu siebie. Kiedy wreszcie wciskasz nagrywaj, pamiętaj, że twoim celem jest rozmowa z widzami, nawet jeśli są po drugiej stronie ekranu. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z przyjacielem, któremu chcesz wyjaśnić coś ważnego. Zwracaj się bezpośrednio do odbiorcy. Zadawaj pytania, żeby poczuł się, że uczestniczy w dialogu. Stres często pojawia się wtedy, gdy zbyt mocno koncentrujemy się na tym, jak wypadniemy, a nie na tym, co chcemy przekazać. Punkt szósty. Nie bój się pomyłek.
Żadna wpadka nie przekreśli Cię jako twórcy czy prelegenta. Błędy są normalne i dosyć częste. Dodają Ci też wiarygodności. Pomyliłeś się? Popraw się, idź dalej. Zrzuć coś przypadkowo z biurka, zażartuj z tego i kontynuuj. Naturalność sprawia, że ludzie Cię polubią i uwierzą w Twoją szczerość. Perfekcyjny wizerunek może wydawać się sztuczny. Nie bój się być sobą. Punkt siódmy. Praktyka, praktyka, praktyka. Występowanie przed kamerą, tak samo jak każda inna umiejętność, wymaga systematycznej praktyki. Im częściej będziesz nagrywać, tym szybciej zobaczysz postępy. Publikuj treści regularnie. Nawet krótkie filmy pomogą Ci oswoić się z kamerą. Poprawiaj co możesz. Analizuj poprzednie nagrania, słuchaj opinii odbiorców, czytaj komentarze, wyciągaj wnioski. Rób to dla frajdy. Jeżeli sprawia Ci to radość, pewność siebie pojawi się niemal automatycznie. A teraz czas na podsumowanie. Zdobycie pewności siebie przed kamerą to proces, który sam przeszedłem, który wymaga także od Ciebie czasu i zaangażowania. Pamiętaj, miej jasny cel, przygotuj się do tematu, poćwicz przed lustrem lub w próbnych nagraniach. Zadbaj o otoczenie i sprzęt. Myśl o widzu, nie o własnych niedoskonałościach. Nie bój się błędów. Ćwicz regularnie i czerp z tego radość. Trzymam kciuki za Twoje nagrania. Jeżeli masz jakieś pytania albo chciałbyś podzielić się swoimi spostrzeżeniami, napisz w komentarzu. Chętnie pomogę. Zapraszam także na indywidualne szkolenia oraz grupowe w Akademii Arbiz. A teraz do dzieła. Zacznij nagrywać lepiej. I zobacz, jak z każdym kolejnym filmem rośnie Twoja pewność siebie. Powodzenia!